Witaj serdecznie, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Szanowni Państwo, prosili Państwo swego czasu o utwór Zegar w wykonaniu Stashki, żeby zjawił się na liście przebojów. Utwór się zjawił, jest u nas po raz dziewiąty. E, ty już tam daleko, gdzieś w szerokim świecie, w dalekiej Polsce, a twoja piosenka tutaj robi karierę.
Hmm, bardzo mnie to cieszy, że w moich rodzinnych stronach moja piosenka osiągnęła no, takie wysokie miejsce.
Zaraz po zakończeniu nauki w liceum wyjechałaś. Wcześniej, pamiętają to niektórzy, występowałaś między innymi z olsztyńskim zespołem Gitano. A co się teraz z tobą dzieje i z tą muzyką, którą zabrałaś w sercu?
Obecnie pracuję nad swoją debiutancką płytą. Właśnie, właśnie macie Państwo okazję słyszeć pierwszy singiel z tej płyty. Śpiewam jeszcze oczywiście z innymi artystami, no dopóki mogę, dopóki mam czas, <laughs> jeszcze to robię. Z Anią Wyszkoni, z Mariką, z Zakopower. Także
Właśnie o występ z Mariką chciałem cię zapytać, bo powrócisz w przyszłym tygodniu, zdaje się, na koncert.
trzynastego grudnia zapraszamy wszystkich do klubu Nowy Underground. Tam gramy koncert z Marika i Spoko Armia.
To teraz takie głupie pytanie, wiesz, jak się fajniej śpiewa? Z innym artystą czy solowo?
No a jak myślisz? <laughs>
A, bardzo dziękuję. W takim razie, Kasiu, mikrofon jest twój, studio jest twoje. Szanowni Państwo, zapowiadam z miejsca czwartego. To jest skok o dziewiętnaście oczek.
O Matko Boża.
Tak się właśnie stało, po raz dziewiąty na liście.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy głosowali i no i głosujcie dalej oczywiście.
Stashka.
Raz za długo, raz za mało, czasem we śnie lub na jawie. W mojej głowie wciąż to samo. Widzę ciebie, znasz ten zabieg. Ile czasu jeszcze trzeba, nim się skończy to marzenie? Kto uchyli kiedyś nieba i zamieni nam spełnienie? Zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan, zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan, świat nie odda nic nikomu. Trzeba naprzód dążyć stale. Kiedy wracasz znów do domu, życia fal nie cofniesz wcale. Więc pamiętaj, to nieważne, gdzie poniosą cię zdarzenia. Będzie chwila, Gdy poczujesz, przeszłość nie ma już znaczenia, zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan, zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan. Zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan, zegar bije dalej. Czy odnajdziesz mnie, nim zatrzyma się anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan, zegar bije dalej. O, anioł to czy diabeł? Zegar bije dalej. Anioł to czy diabeł? Podpowiada nam krętej drogi plan.
Zegar, Stashka na żywo z koncertowego, nagraniowego studia Radia Olsztyn. Dziś zegar na miejscu czwartym, dziewiętnaście w górę. Kasiu, przedstaw jeszcze zespół, bardzo proszę.
Grali ze mną Piotr Krępeć na gitarze oraz Emilian Waluchowski. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy Ci bardzo, że przyjechałaś na ten jeden, jedyny utwór, na ten najkrótszy chyba występ świata do Radia Olsztyn. Stashka to jest tysięczny.
Przyjadę tu z całym koncertem, od razu mówię.
W porządku, mamy to zapisane. Mamy tutaj takiego człowieka, który zapisuje wszystko. Kto już zapowiedział, że przyjedzie.